Kadra jest taką kadrą hańby czterdziestomilionowego narodu. Co mam tutaj na myśli? Przede wszystkim w niej będzie występował zawodnik, który niedawno został skazany przez sąd prawomocnym wyrokiem za korupcję i to już jest komentowane nie tylko w sportowym, sportowych mediach, ale i w europejskich, we wszystkich, wszystkich mediach. Sprawa druga. Ja osobiście się na to nie zgadzam, żeby w reprezentacji grali zawodnicy, grał Francuz i dwóch Niemców, którzy już reprezentowali Francję i Niemcy i tylko dlatego grają u nas, bo tam nie załapali się do pierwszej reprezentacji. Ja uważam, że w czterdziestomilionowym narodzie są talenty piłkarskie.
No ten to już naprawdę jak coś powie, to... I to mój kolega też z boiska, znaczy ja pełen, kompletny amator oczywiście, ale wiele razy graliśmy w jednej drużynie, gdzie on był pierwszorzędną gwiazdą, ale, ale na mowę mu się rzuciło, muszę powiedzieć. Jakoś coś, coś się stało z naszym wybitnym bramkarzem, jeśli chodzi o te jego takie bardzo wyrywne i gwałtowne opinie. No, chciałoby się zacytować klasyka. To jest kadra na miarę naszych możliwości. Trochę znam się na piłce i uważam, że potencjał jest wystarczający, żeby Polska mogła osiągnąć dobry wynik.
Dwudziestu.